Znajduje się dużo informacji w internecie odnośnie kurtyn wodnych. Zastanawiam się, skąd wziął się pomysł na takie kurtyny wodne, gdzie one się będą znajdować w Kutnie i w zasadzie dlaczego?
Kurtyny wodne to są urządzenia, które już w wielu miastach funkcjonują, tak? Do nas też doszła taka moda, a to za sprawą Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego, bo taki projekt został właśnie złożony w Kutnowskim Budżecie Obywatelskim w 2019 roku. Niestety z przyczyn pandemicznych nie wykonaliśmy tej inwestycji w ubiegłym roku, no bo nikt nie wiedział w zasadzie, co się będzie działo. Natomiast już w tym roku jesteśmy gotowi, kurtyny są zakupione. Czekaliśmy w zasadzie na to, aby pojawiło się kilkanaście cieplejszych dni, żebyśmy mogli zacząć je ustawiać. Takie dni faktycznie są. Aura się poprawiła, bo wiemy, że mamy za sobą długą zimę, mamy za sobą wiosnę, która w zasadzie wiosną tak, jako taką nie była. Bardziej można to nazwać jesienią, natomiast teraz jesteśmy gotowi na to, żeby wystawić te kurtyny. Te kurtyny znajdą się, mamy nadzieję taką, tutaj na Placu Wolności, czyli w miejscu, gdzie się znajdujemy, oraz na Placu Piłsudskiego. Dlaczego? Dlatego, że między innymi Plac Piłsudskiego był wskazany przez projektodawcę do tego, żeby te kurtyny tam ustawić. No i mamy nadzieję, że one tam zostaną ustawione z tego względu, że czekamy jeszcze na odpowiedź ostateczną konserwatora zabytków w Łodzi. Specjalne wnioski już zostały przesłane. Mamy nadzieję, że w ciągu kilku najbliższych dni będzie to wszystko rozstrzygnięte. Będziemy mogli zabrać się za ustawianie kurtyn, co będzie już tylko formalnością i będziemy mogli schładzać mieszkańców wodą, która będzie orzeźwiać, a także sprawiać przyjemność w te cieplejsze dni.